Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tajny Minecraft. Znowu jesteśmy na naszym świecie pięknym, jakże kochanym. I gdzie ja teraz jestem? Dobra, myślę, że idzie Creeper. A gdzie ja teraz jestem? Może się ktoś zapytać. Ano jest tam obok bazy pięknej, podziemnej. Znaczy w sumie to nad nią. Ona jest tam pod mną. Tutaj jest piękny słup, księżyc. Jakże piękny. Tak. A ja tutaj jestem, żeby zebrać moją trzcinę z mojej farmy bardzo prowizorycznej trzciny. Na spawnie planuję dalej zbudować automatyczną farmę trzciny, ale to jeszcze chwilę potrwa, zanim to ja zrobię. A obecnie to ja zbiorę tutaj trzcinę. A po co mi trzcina, Creeper? Aha, nie wiem. Może ty. Zgiń, zgiń! Zgiń! Nie, zgiń! Ej, ciul. A, ładnie zdechł. Po co mi trzcina? Z takiej trochę, okej. Mogło być gorzej. Słyszę fantoma. A tu jesteś, dziadygi. Essa. Nie! Nie uciekaj! Nie uciekaj! Nie no. Fuck. Ha, zdechł. Dobra, dobra, szkielet, nie bij mnie. Nie chcę zdechnąć. Śmieci nie będę zbierać. Zdechły te fantomy czy nie? Nie wiem. Muszę iść do siebie, do bazy. Gdzie jest moja baza? Szybko, chodź tu, chodź tu. Daj mi, daj mi, daj, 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 daj. Jezu, jak bez elitry jest słabo. Zapraszam. Uff. Tak to się robi. I siema, idę spać. I cóż. Gdzie dzisiaj lezę ja? Bo na fantoma schowam tu. Co ja dzisiaj robię? Gdzie ja dzisiaj lezę? Ano, dzisiaj lezę po kota, po którego ostatecznie nie polazłem. Dwa odcinki temu chyba? Tak, dwa odcinki temu chyba? Tak, tak, tak czy nie? Tak czy nie? Nie wiem. Już nie wiem, ile odcinków temu, szczerze mówiąc. Nie wiem, nagrywam ten odcinek na zapas, jest obecnie taka o data. Więc no tak. A ten odcinek jest chyba 8 kwietnia. Dzień przed moimi urodzinami, jeżeli dobrze wszystko obliczyłem. No więc... O, jeszcze tutaj mamy jedną. No więc trochę bardzo na zapas nagrywam, ale no... Lepiej nagrywać na zapas niż nie nagrać na zapas, a skoro mam czas, a potem nie będę mieć czasu, to lepiej teraz nagrać niż w ogóle nie nagrać. Takie jest moje zdanie na ten temat. Tak.
To sobie schowam tutaj. To jest mój pierwszy miecz, jaki nie, nie to jest. To jest na Withery. Nie Withery, Boże, znaczy na Withery też, ale chodzi mi oczywiście o te szkielety witherowe. A co my dzisiaj zrobimy? Się możecie zapytać. Beacon nie powstał, nie myślcie sobie. Tu są z rzeczy, które znalazłem w Deep Dark. I nie tylko Deep Dark, jak widać. Jeszcze jedno złote jabłko do tego doszło. No tutaj mamy ten fajny róg, który przypadkowo całkowicie zdobyłem w zeszłym odcinku. Dwie motyki, tutaj trochę płyt, 4 rudy diamentu, fajne spodnie, w sumie takie same jak moje, tylko że enchanty w innej kolejności nie są nazwane. 3 smycze, 6 echo shardów. Co można było zrobić z echo shardów? A tak, no to odrodzenia. Chwila. Jak się tam płytę robiło? Z odłamków płyty 9. No tego nie mam żadnego. Teraz mniejsza, ponieważ trzeba lecieć na te koordynaty. Napiszę sobie jeszcze raz. A po co? A ponieważ tam jest chatka wiedźmy. Tak, sprawdziłem na tym. ChunkBase to się chyba nazywa. Taki wyjdzie dygi, przecież powinno być oświetlone. Anyway. Ja sprawdziłem sobie na ChunkBase, jeżeli bodajże tak to się nazywało. No ta fajna stronka, gdzie można sprawdzać seedy z Minecrafta. I po prostu sobie tam wklepałem seed mojego świata, żeby sprawdzić, gdzie są jakieś chatki wiedźmy. O, tu mam sporo diamentów nawet. No i sprawdziłem, że najbliższa od nas jest właśnie tam, o. I gdzieś powinna być jeszcze druga tam w okolicy. To ja w ogóle zostawiłem jeszcze tą czaszkę z poprzedniego odcinka. I gdzieś ona tam powinna być w okolicy, a więc trzeba tam polecieć. Tylko jeszcze trzeba wcelować. 6800. To w tą stronę wystarczy minimalnie polecieć. I cóż, że ja to powiem. A w tamtą stronę to będzie 7 km, więc to chwilę zajmie nie ten przycisk. Dobra. Na tej osi już dobrze jesteśmy, więc teraz trzeba lecieć tam o. Trochę trzeba unieść się w górę, tak gdzieś na 300 tą klatkę przynajmniej mi się przydało. No i myślę, że to będzie dobry pomysł.
No nawet na 400 klatkę. No i teraz sobie tak lecę w przestworzach, a z przestworzy. I myślę, że zobaczymy się, kiedy spotkam po drodze coś ciekawego. No i proszę Państwa, mamy tutaj wioskę. Czy coś w niej będzie? Raczej wątpię, żeby było coś w niej ciekawego. Ale zajrzeć zawsze warto. Dzień dobry. Trochę mniej klatek jest, ale w sumie dalej jest 80, bo mam render na 25, a zwiększmy do 28 chunków. A i to jest niezły wynik. Brewing stand to nic ciekawego. No. Znaczy dla mnie i tak spadek klatek jest wyraźny, bardziej w ogóle wyraźny chyba. Dla was chyba w ogóle nie powinien być wyraźny, ale laptop w moim laptopie ma 144 Hz odświeżenia, więc jednak jest różnica pomiędzy 60 a 120 FPS-ami. Co ty robisz? Nie strasz mnie. Ej, a gdzie ludzie? Halo? To sobie zbierzemy. Gdzie są mieszkańcy wioski? Halo? Cip, cip, cip. Villagerzy? Są owce, ale gdzie są villagerzy? Halo, halo. Tutaj to jest Silk Touch? To jest Silk Touch. Gdzie są villagerzy do cholery? Tu nie ma villagera żadnego, co jest? Dobra, jest. Okej. Nie pytam. Gdzieś też małego słyszałem. Okej. Ciekawie tu macie. Zostaw te nasiona. A poza tym to tutaj nic ciekawego chyba nie będzie. Ło! Ty! A tu ładnie macie. I golema tu macie nawet. I kotka. Cześć kotek. Tak. I drugi kotek. Nie no, nie będę ich oswajać. Nie warto, ale no. Dobra, to chyba tu nie ma nic więcej ciekawego do pokazania, to lecę dalej. A ktoś pamięta słynne trójzęby z tajnego Minecrafta?
Gdzie on mnie trójzębem strzela? Gdzie on jest? Tu siedzi. O, cicho siedź, cicho siedź. Au! Ta, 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 ta.
Mamy opuszczony portal, znaczy ruinę portalu. Jezu, nie wiem, ja na rzeczy, które powinienem mówić opuszczone, mówię ruiny, a na ruiny mówię opuszczone. Jestem powalony. A i koksik. Chciałbyś.
Raczej i szkielet. I statek. W statku coś ciekawego? Ale mapę sobie wezmę, bo czemu nie? A tu coś ciekawego. 14 szmaragdów, to bogato. Powinien być tu. Tu jest, Boże. Dwa diamenty i oko. No okej. Od biedy wezmę. Zaraz powinniśmy dotrzeć do naszej chatki wiedźmy. O, już mamy nawet bagna, więc... I mamy nawet tutaj te. Zapomniałem, jak to się nazywa. A nie akacje, tylko azalie, tak. Jezu. Myli mi się język w gębie. I mamy chatkę wiedźmy. Czy jest tutaj kotek? Słyszę tutaj kotka. Tylko jak się tutaj do cholery dostać? Jak wy tutaj włazicie, wiedźmy? Jak wy tutaj włazicie? Miau. Dobra. Kicia, Kicia, gdzie uciekasz? Kotek. Kotek. Dobra. Jest! Ha! Complete catalog. Ha, cat. Jezu, wiesz, ile ja za tobą leciałem? Wiesz, ile ja za tobą leciałem? 5 kilometrów ja za tobą leciałem. Za jednym czarnym kotkiem. Ale mamy 11 kotów. 11 kotów. Nie, nie to. To. To? Tak, 11 kotów. Ja nie mogę. 11 kotów. Jestem prawdziwym kociarzem. Dostałem order kociarza w Minecraft. Nie siadaj. To teraz jeszcze jakoś go wrócić do domu, ale to już trzeba będzie netherem, bo nie będę się przepierdzielić z kotem i nie będę go nosić przez nie wiadomo ile. Ła. Będzie tutaj powinna być jeszcze druga chatka wiedźmy według moich informacji.
I widziałem ją? Czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. Kot za mną idzie? Idzie, idzie. Parkour, ależ parkour. Pięknie parkour. Szare owce. Ah, czuję się spełniony, osiągając taki cel. Wszystkie koty w Minecraft. 11 rodzajów. Pięknie. A, tu są już ciemne dęby. Ewidentnie nie bagna. Czy będzie gdzieś tu jeszcze chatka wiedźmy? Tutaj już nigdzie nie widzę chatki wiedźmy. To są świerki już. Kotek, żyjesz? Gdzie mój kotek? Słyszę cię, ale nie widzę. Gdzieś ty jest. Na grzybie, Boże. Ale dobra, wszystko ok, tylko... Według mojej informacji tutaj powinna być jeszcze jedna chatka. Co tam jest? Coś tam wpłynęło, czy mi się wydawało? Wydawało mi się, to był chyba tylko kalcyt. Czy tam dirt. Dirt. Dobra, usiądź tu. Przyjdę tutaj po ciebie. Minus 6, 6, 8, 0. Minus 1, 0, 4, 6, 3. Okej. Ja poszukam tej drugiej chatki wiedźmy domniemanej. Jeżeli taka istnieje. Tu jest ta, w której znalazłem tego kotka. A czy będzie tutaj gdzieś druga? Nie w tą stronę. To są ciemne dęby. Śmiesznie by było jeszcze, jeżeli tutaj by było mężczyzn. Już był w ogóle kot sprawny. Ale mężczyzn jest za rzadkie. To jest... O mój Boże. Jak się dziwnie zespiły. Ej, ale to ładnie. Czy to były szmaragdy, czy mi się wydawało? Czy to były tylko te porosty? Nie, to chyba tylko te porosty były. Ale tu jest ładnie, ty, bez kitu. Bardzo ładnie nawet. Macie koordynaty, ale nie wiem, czy będzie wam się chciało lecieć kilka ładnych kilometrów od spawna. Okej, wracam na powierzchnię. Co ja mówiłem przed chwilą? Myślę, by było jeszcze, jeżeli to by było mężczyzn.
Ciarki mi przeszły. O, poczułem dziwne mrowienie w całym ciele, a jak to zobaczyłem. O mój Boże. To się nie dzieje naprawdę. Znalazłem mężczyzn. Ja naprawdę nie myślałem. Nie myślałem, że znajdę mężczyzn. Przyjąłem paczonego kota, a mamy mężczyzn. To będzie kolejny odcinek. A yeah. Uff, dobra, SuperAgent, ogarnie się. Jakie tego nie zobaczyłem? Przecież ja leciałem gdzieś tutaj, tędy. Jest w ogóle jeszcze dżungla, jakie tego nie zobaczyłem? Jakie tego nie zobaczyłem? Na nagraniu. W sensie, to nie na nagraniu, tylko ja tu leciałem, przecież gdzie ja leciałem? No gdzieś tutaj leciałem, to ja... Jak ja tego wielkiego czegoś nie zobaczyłem? To jest w ogóle chyba tajne pomieszczonko, ale nie jestem pewien. Ale w jakim to jest jeszcze ładnym położeniu? Boże, ja tu kiedyś zrobię bazę, ja tu chcę zrobić bazę. Czego się ekscytuję? No ja przecież leciałem tędy, a to jest tam. Jak ja tego nie zobaczyłem? Chyba, że zobaczę na pewno na nagraniu, czy to było widoczne, czy nie było widoczne, bo jeżeli było widoczne, a ja tego nie zobaczyłem kątem oka, to jestem geniuszem. A w ogóle to jest jeszcze dżungla, boże, to są takie super tereny. To są takie super tereny, jak to przecież kiedyś będzie idealne miejsce na kolejną bazę. Ale przy moim tempie grania to ta baza będzie za 5 lat. Czy to jest północ? No, tak, to jest północ. Nie będzie to nigdzie bagien. I siemanko, co tam u was? Wiedźma. Dawno dom. Spróbuję się. Aha, ona wylazła, okej. Giń. Ha. No i nie udało mi się wlecieć. Kitek. Kitek, chodź. Mam dla ciebie jedzonko. Chodź! Jedzonko mam. Jest! Mamy drugiego czarnego kotka. Hu, hu, hu. I chatka wiedźmy. Na tych koordynatach dokładnie. Chyba gdzie tamtego, gdzie ja zostawiłem. Chodź kotek, musimy tam iść. Czekaj, to będzie w tamtą stronę, nie?
A nie chciałem tego zbierać. To jest śmieci. To też jest śmieć. Szmaragd nie jest śmieciem. Chodź kotek, leziemy do tamtego drugiego kotka. Mam dwa czarne kotki. Chodźcie, cip, cip, cip. Chodźcie tu, malusie. Zróbcie mi trzeciego czarnego kotka. Tak, żeby był w zapasie. No, elegancko. Mam trzy czarne koty. Takie bardzo czarne. I one są nawet granatowe bardziej niż czarne. Ale no, z nazwy są czarne. No, ale mniejsza. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, tam subskrypcji, komentarza, ble, ble, ble. Każdy wie, co ma zrobić, każdy to powtarza na YouTube. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ta góra jest piękna, że Wam się podoba. Co? Chciałem coś powiedzieć, ale nie wyszło, przecież już to mówiłem. No, koty was żegnają. I żabki was żegnają. Właśnie, tu są żabki przecież. No tak, zapomniałem o żabkach. No, żabki też sobie kiedyś ogarnę, ale bagno mam jakieś na pewno bliżej, więc trzymajcie się, no i cześć.